Jak to się stało, że sprawa przynależności państwowej Śląska po pierwszej wojnie światowej nie została rozstrzygnięta tylko przy stołach dyplomatycznych? Otóż na Śląsku po zakończeniu pierwszej wojny światowej pojawiło się bardzo wielu zdemobilizowanych mężczyzn. Wiadomo, byli powołani wcześniej do armii pruskiej i walczyli czy to na froncie wschodnim, czy na zachodnim, pod Verdun, czy gdzieś tam nad Niemnem z Rosjanami, ale po zakończeniu wojny zostali zdemobilizowani, wrócili do swoich domów, do kopalni, do pracy i tak dalej. Okazało się, że na Śląsk wróciło bardzo wielu weteranów i to obu opcji, bo byli zarówno tacy, którzy utożsamiali się z kulturą niemiecką, jak i tacy, którzy, w których gdzieś tam ta polska świadomość narodowa również budzona już od dziewiętnastego wieku kwitła. Ludzie, którzy spędzili sporo czasu w okopach pod Verdun, czy gdzieś nad Niemnem, czy pod Rygą, walcząc z wrogiem, z bronią w ręku, trudno im było tak wejść w takie normalne życie i, i pogodzić się z tym, że dyplomaci mają zadecydować o tym, do jakiego państwa ich ziemia będzie, rodzinna ziemia będzie przynależeć. Dlatego zaraz po zakończeniu pierwszej wojny światowej na Śląsku zaczęły powstawać organizacje kombatanckie, byśmy powiedzieli. Powstał na przykład Związek Wojacki. Początkowo władze niemieckie bardzo chętnie patrzyły na powstawanie tego związku, ponieważ no, Związek Wojacki no, to się kojarzyło z takimi działaniami kombatanckimi, a organizacje kombatanckie były wspierane przez państwo pruskie, bo były one państwowotwórcze. Ale Związek Wojacki na Śląsku przyjmował głównie ludzi, którzy, którzy byli orientacji śląskiej, to znaczy byli to Ślązacy, którzy nie utożsamiali się z państwem niemieckim, a de facto była to po prostu konspiracja, która zaczęła gromadzić broń. Niemcy się zorientowali, zdelegalizowali ten Związek Wojacki i większość członków tego Związku Wojackiego wstąpiło do już powołanej w lutym tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska, która już była organizacją konspiracyjną typowo. Było to wzorowane na Polskiej Organizacji Wojskowej, tej, w której działał Józef Piłsudski przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Zresztą nawiązywało do tego, aczkolwiek w tej śląskiej, o ile w tej organizacji, Polskiej Organizacji Wojskowej Piłsudskiego, to jednak prym wiedli przede wszystkim działacze P P S u, to w tej organizacji na Śląsku, w Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska, jednak zwolennicy ruchu narodowego mieli większe znaczenie. Tak to się akurat złożyło, że ten ruch narodowy na Śląsku był silniejszy niż socjalistyczny w środowiskach polskich. Również Niemcy organizowali się Wiedzieli, że skoro ma być plebiscyt, skoro teren jest sporny, skoro mają dyplomaci zadecydować o tym, jaka będzie przynależność państwowa Śląska po pierwszej wojnie światowej, nie chcieli tego zostawiać obcym dyplomatom, nie mieli zaufania do Komisji Pokojowej. Dlatego powstała organizacja konspiracyjna dwojga nazw, tak? Polsko-niemiecka nazwa była Kampforganisation Oberschlesien, Związek Górnoślązaków, która była de facto konspiracją niemiecką, która również zbierała broń, bo chcieli z kolei oni wybuchu powstania czy takiego ruchu militarnego, który by zniechęcił Polaków, czy ten polski żywioł na Śląsku, do dążeń do przynależności Śląska do Polski. Warto też dodać, że powstawały tak zwane Freikorpsy. To jest, to nie jest śląski wynalazek. Freikorpsy, czyli takie korpusy ochotnicze, były takim pomysłem coś jak Związek Kozacki w Rosji, czyli taka organizacja paramilitarna mająca wsparcie władz państwowych, ale przede wszystkim mająca wsparcie biznesu, bo to inicjatorami powstawania Freikorpsów na Śląsku byli przede wszystkim śląscy biznesmeni. No, jak jeden mąż, wszyscy Niemcy, więc oni, im zależało na tym, żeby pojawiły się paramilitarne organizacje, które będą zniechęcać Polaków i mieszkańców Śląska, tych, którzy byli opcji propolskiej, do polskości. Ale również były Freikorpsy, które działały na przykład w Bawarii czy w innych krajach związkowych Niemiec, które w ogóle po prostu organizowały takie grupy bojowe wysyłane w miejsca, gdzie ta niemieckość była zagrożona, czy to na przykład właśnie do państw bałtyckich, czy do Prus Wschodnich, czy na Śląsk. Finansowani byli właśnie, jak mówiłem, przez przedsiębiorców, mieli bardzo dobre uzbrojenie, mieli często pistolety maszynowe, które wtedy się zaczęły pojawiać, a regularna niemiecka armia jeszcze nie miała takich nowinek. To są takie różne ciekawostki. No i te Freikorpsy już w początkach dziewiętnastego roku zaczęły być bardzo przykre dla mieszkańców Śląska. Znamy przypadek, że przez blisko tydzień jeden z oddziałów Freikorpsu terroryzował miasto Lubliniec. Oficjalne władze niemieckie, policja nic z tym nie robiła. Także zaczęła się taka sytuacja bardzo napięta na Śląsku. Często się zdarzało, że również Polacy chwytali za broń i dochodziło do jakichś lokalnych starć z tymi Freikorpsami, ale było to wszystko na razie na bardzo lokalną i bardzo minimalną skalę, raczej w kategoriach incydentów, powiedzmy, takich kryminalnych, a nie politycznych.